Cześć, z tej strony Karton JP. Dzisiaj nagrywamy sobie Minecrafta P <clears throat> na razie samemu. Ale już mam troszeczkę plan na odcinek, żeby sobie troszeczkę tak pograć. Dzisiaj mamy sobie widok, bo no lubię mieć dużo FPS-ów. Telefon jest dosyć dobry, nie? Ale telefon, tak powiem, nie? Jak ja będę zarabiał pieniądze z YouTube'a, nie? To ja zbieram chyba od razu na telefon nowy. Jakiś taki do gier, nie? Taki gamingowy. Bo jednak gamingowy mi się przyda, żeby ten Minecraft na najwyższych detalach chodził, nie? To by było spoko, nie? Na najwyższych detalach oglądać Minecrafta. No chyba by było spoko, mi się tak wydaje. A tak to no niestety nie mogę. Nie. No. Tak według mnie ładnie wygląda. Nie, nie na dół, nie na dół. Tutaj trzeba pozbierać sobie nasionek. Czy jest... Nie, ta... Ja prawie bym rozwalił tamto. Dobrze mi się to nie udało, nie? Kakao nie potrzebuję, mam go bardzo dużo. Więc na razie go nie będę kupował. Znaczy nie kupował, tylko brał. I po czym to będę brał i będę mieć wtedy od razu bardzo dużo i dojdzie, więc nie potrzebuję go zbytnio za dużo na razie. Tutaj potrzebuję zboża dużo, nie? Teraz sobie trochę porosło, nie? Bo ja sobie trochę pobudowałem poza odcinkiem. I sobie to sobie pewnie wtedy sobie trochę porosło. Zaraz wam pokażę, co ja zbudowałem. Żebyście wiedzieli. A no mam dużo tych sadzonek, a mi się one bardzo przydadzą, żeby tutaj pokłaść je. Spadło coś tutaj? No chyba jednak nie. Dobra, to sobie tutaj kładźmy. Wolę, żeby to było dosyć równo. Okej. I teraz tak samo tutaj. Dobra, brakuje mi jednego. Dobra, to później. Tu mi coś wyrosło, może wypadną dwie akurat. Nie, jedna. Dobra, ile mamy drewna? Na razie wystarczy, dobra, to możemy iść. Mam dużo, dużo, dużo melonów, które nie zrobiłem farm tylko dlatego, że nie chcę mieć farm melonów. Chcę mieć dużo ciasteczek. To sobie już możemy odłożyć nasze materiały do ciasteczek. Mamy ciasteczka. Mamy mięcho nawet, dobra. Jesteśmy przygotowani na fulla. Nie, na fulla może nie, ale no jakoś przygotowani jesteśmy. Więc możemy tutaj iść naszą ładną drogą. Czy ładna jest, to ja nie wiem, ale... O nie, zapomniałem o jednej rzeczy. Zapomniałem o jednej rzeczy. Szybko! Pójdę skrótem. O.
Tutaj by się przydało coś dodać jeszcze, ale nie wiem. Może poza odcinkiem, bo na razie nie mam pomysłu. No ja nawet wejść nie mogę. Trzeba by coś wykombinować. Ja coś wymyślę poza odcinkiem. Ojej, dużo naobiecywałem rzeczy poza odcinkiem, a ja czy na następny odcinek to będzie, to ja nie wiem. Że będzie to raczej tak, ale czy na następny, to ja nie wiem, nie? Ej, halo. No. Co ja potrzebuję? Aha, dobra, już wiem. Pyk. Okej. Zróbmy sobie obraz. Nie taki. Może być creeperek. Tutaj creeperka. Okej, dobra. Idziemy przód. A teraz co sobie by można było wykombinować, co? Takie coś? A później takie coś? By było spoko. No, niech tak zostanie, dobra. Bo nie chcę, żeby to mnie później denerwowało, to będę mógł normalnie wejść. Okej, tak jest spoko. Teraz idziemy dalej. Weźmy sobie najlepiej te tabliczki. Na razie mi jest tylko jedna potrzebna, ale później się może przydać więcej. No, <laughs> prawie bym spadł. Tutaj trzeba coś pobudować, jak widzę. I tutaj. Na razie nie ma przejść. Dobra, przejść. Okej, i niech tak będzie. Tutaj jest... Dobra, to może później. Na razie się zajmijmy tym. Może też trochę później. Może na razie tutaj dokończmy. Okej. Schodki robię w ten sposób. No i tutaj trzeba jeszcze tak samo. No, nie, zły guzik nacisnąłem. Okej, tutaj nie mogę trafić się. I tak do końca już. Okej, i tutaj tak samo. Jak to ma wyglądać? Tutaj tak. Aha, to będę po prostu się patrzył, jak tutaj to wygląda. A, to źle postawiłem. O, <laughs> jeszcze spadłem, nie. Ale gałgan ze mnie. Dobra, tutaj. No i pasuje tak.
Dobra, i tak jest spoko. Jak jest spoko, to znaczy, że jest bardzo dobrze. Bo ja potrzebuję tutaj sobie tak pobudować trochę. Trochę pobudowałem poza odcinkiem, ale na odcinku też coś trzeba, nie? Bo jednak coś tam, no trzeba coś tam porobić na odcinku w naszym świecie. I tutaj ktoś się zdziwi, po co to pisałeś? A ja tak sobie bym odpowiedział, po co to pisałem, bo na tym świecie może sobie też z kimś pogram, nie? Z innym. Może nawet na odcinku, nie? Może jutro będzie odcinek z kimś na tym świecie. Mi się wydaje, że Minitraperzy przyjaciółmi to na razie tą serię zostawmy, niech tego nie będzie, tylko na tym po prostu, na tej serii będę grał najwyżej z kimś. Czasami. Tutaj. Okej. Jeszcze taka będzie info pod koniec, nie? Że jeśli komuś się teraz nie chce już oglądać filmu, nie, to niech sobie zobaczę pod koniec filmu, bo jeszcze mam takie info, ale chcę dodać to na koniec odcinka. Nie, że jakby ktoś nie chciał oglądać. Już. To nic nie rosło. Sobie zobaczmy tutaj. Nasz ładny widok. To nic nie ma, dobra. To jest creeperek, to wszystko jest. Sobie pójdźmy tutaj, tutaj. No, no, już chciał skakać, nie? Już chciał skakać, a mi się to nie podoba, ja tak nie chcę. Sobie tak postawmy. Dobra, jeszcze się nie skończyła nasza robota, więc lepiej pójdźmy coś dalej zbudować. No, materiały są akurat bardzo potrzebne. No. A, jedzenie. Sobie zjedzmy jedzonko, czemu by nie. Jeszcze tutaj zamierzam coś zrobić, bo bez płacenia, bo w ogóle można grać razem, nie? Minecrafta. Nie trzeba sobie... Dobra, nieważne. Nieważne, powiem to później. Powiem to właśnie pod koniec. Nie! Do wody! Kurwa. Dobra, szybko. Go, go Power Rangers. Du, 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 du. Go, go Power Rangers. Dobra, szybko. Ja spadłem, bo jestem debilem. Prawda, jestem debilem, nie? Tam spadły moje rzeczy, tam chyba raczej nie doskoczę, ale spróbuję nawet.
Do wody! O, udało się. Ojej, no zaraz noc będzie. Mam tak dużo ważnych rzeczy, nie? I zaraz jeszcze noc będzie, nie? Dobra, już gdzieś mam moją zbroję, mam jakąś tam broń, mam kilofa. Tam są deski, nie? A deski. Dobra, przy okazji jedzonko się zawsze przyda. Zaraz będziemy musieli szybko wracać. Weź tutaj ekran, nie? Bo ja muszę mieć tutaj pojaśnione, bo teraz nic nie widzę, a ja chcę sobie coś znaleźć. Dobra, tam jest jedzonko, ale to może zaraz, bo chcę najpierw znaleźć wszystko, co jest moje. Chyba wszystko, jo? No właśnie mi się wydaje, że czegoś jeszcze nie mam, nie? Nie wiem czego. Porozglądajmy się jeszcze trochę. Och, <laughs> no musiałem tutaj wpaść. Nie mogłem tego ominąć. No nie no. Wiecie co? Lajkujcie, subskrybujcie. A no właśnie chciałem wam coś jeszcze pokazać. Dobra, ja chciałem coś wam jeszcze pokazać, tylko muszę wyjść. Bo tutaj jest... No właśnie. No właśnie. Chciałem wam pokazać, ale jeszcze muszę poczekać. Poczekajcie chwilę, proszę. Proszę, poczekajcie chwilę jeszcze. Zalogowany, tak, to powinno tutaj działać. To. O, już działało. Bo zobaczcie, 40 zł, nie? Na 10 osób. Chyba o to chodzi, nie? Może 10 USR to znaczy nie 10 osób, tylko 10 miesięcy. Znaczy na 2 miesiące. Co? Dobra, nieważne, to trzeba płacić, nie? A może grać bez płacenia razem? Bo to jest serwer. Ona niekoniecznie trzeba na serwerze. <clears throat> Nie trzeba robić swojego serweru, żeby grać. Tylko można po prostu przez Xboxa od razu, nie? Jeśli nie wiecie, o co chodzi, nie, to mi napiszcie w komentarzu, a kiedyś próbuję wam to wytłumaczyć. Cześć!